Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Śląsk, kolejny odcinek z Clash Royale, moi drodzy, i w dzisiejszym odcinku przyszedł czas, aby zagrać sobie nowy Muszkieter Mayhem, czyli nie wiem, jak to nazwać nawet, i mamy przy okazji nowe skrzynki, nowe jakieś różne rzeczy się dzieją w giereczce, więc co robimy? Gramy, gramy, sprawdzamy, zobaczymy, co to jest, nie grałem tego, więc zaraz zobaczymy, o co z tym chodzi. Wy oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby na bieżąco żadnego odcinka nie przegapić. Lecimy po 100 tysięcy subskrypcji na tym kanale, moi drodzy. No i przypominam, kodzik Panda w sklepie, kodzik Panda, wariaciek, cokolwiek kupujesz, kodzik Panda w sklepie. Mega dziękuję wszystkim za wsparcie, jesteście widzowie szefami. No i dobra, no i sprawdzamy, tak, sprawdzamy, co to jest w ogóle. Powiem tak, ciekawe, ciekawe to wygląda. Eliksir, moi drodzy, razy 7 z tego, co widzę. Szybkie jakieś meczyki, dobra, czyli po prostu razy 7 eliksir i pewnie będziemy mieli tak, że się respi, moi drodzy, same się respią te wariatki, czy nie? Okej, dobra, tu ma, no to jest ciekawe, ale jak mamy razy 7 eliksir, to ja wiem, co zrobię, widzowie. Robimy bardzo ciekawą rzecz, mianowicie wrzucamy wszystko, co jest drogie, człowieku. Royal Giant, czemu nie? Mega Knighta wrzucimy, człowieku, myślę, że on... O! To wrzucę! Nie, dobra, czekaj, ja już mam pomysł. Ja już mam taki pomysł na deck. Gościu, oni nie są przygotowani. To wrzucam, następnie, co jest jeszcze to, <laughs> o chłopie. Dobra, o, to jest GG, widzowie, to jest GG, to już jest wygrany mecz. To już jest wygrany mecz. Wrzućmy sobie może jeszcze tak. Może sobie wrzućmy, w sumie Poisona, może być ciekawy. Jakiś Poisonik. Może jakaś Witchka. Może Bowler. Może Bowler też do tego. Może Balon. Czemu by nie? Kurczę, już nie pasuje <laughs> tyle rzeczy, dobra. No to może nie balon, dobra, bo to jest tak drogo. Ale dobra, spróbujmy coś takiego, tylko ja bym zamienił o może w ten sposób. Tylko ten Royal Giant mi nie pasuje. Ten Royal Giant mi delikatnie nie pasuje, szczerze mówiąc. I myślę, że on mi się za bardzo nie ale dobra, spróbujmy, lećmy coś takiego. Widzowie, deck wykminiony w 10 sekund. Myślę, że to może być bardzo ciekawy odcinek. I startujemy, gramy na jakiegoś wariacika z magicznymi znakami. Poka ten eliksir. O kurde, ten <laughs> eliksir razy 7 to jest, człowieku, game changer. To jest game changer, mordeczko, co tu się odwala. Dobra, to sobie wrzucamy oczywiście, bowlera sobie rzućmy. Następnie tu sobie może dajmy znowu to. Ok, tu dajemy od razu poison, bo poison może być ciekawy na to. Następnie Mega Knighta do tyłu. Dobra, ja myślę, że tu będzie przypał, tak szczerze. Ja myślę, że tu będzie przypał, moi drodzy. Tu może być naprawdę przypał delikatny, ale zobaczymy, może akurat to będzie dobry sposób. Dobra, dajmy Royal Gianta tylko po to, żeby on tam zablokował ich. Tu nie wygląda to najgorzej. Tu naprawdę nie wygląda to najgorzej. Zobaczcie, moi drodzy, w miarę tu coś przechodzi. Patrz, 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 co się dzieje. Patrz, co się dzieje z tej strony, moi drodzy. Boosta wrzucamy. Boosta wrzucamy. Tutaj dajmy może Mega Knightcika, jak on tu spadnie, fajnie znokautuje, bardzo dobrze. Rzucamy może te trzy muszkieterki. Tutaj Poisona pasuje wrzucić, bo tu już się niebezpiecznie robi delikatnie. Tutaj taki Poisonik, moi drodzy, siądzie idealnie.
Dobra, klasa. Wrzucamy może. A niech będzie ten Mega Knight, zobaczymy, czy on coś wywali, czy nie wywali. Dobra, trzy muszkieterki sporo. Co tu się dzieje? Halo, ja nie nadążam. Nie, nie nadążam, widzę. Też rzucimy mu rekrutsy, dlaczego by nie? Bowlera widzę, że warto dawać, bo ten bowler fajnie tam se, widzowie, fajnie se tam szpąci coś, delikatnie. Ten bowler jest dosyć ciekawy. Dobra, dajmy Baby Dragona, żeby po prostu zaraz przesajklować i go mieć na ewolucji. Wkurza mnie strasznie Sparki. Sparki jest ciekawą kartą do tego. Sparki jest bardzo ciekawą kartą z tego, co widzę. Dajmy może to tak i tutaj bowlera dorzućmy. O, tutaj może taki poisonik troszeczkę delikatny na wieżyczkę. Nie najgorzej, nie najgorzej się to prezentuje chyba. Tutaj jakieś Royal Recruitsy, dobra, dajmy może Mega Knightcika do tyłu, musimy coś troszeczkę z tyłu zbudować, troszeczkę z tyłu musimy zbudować, bo tu widzę, że jest lekki problem. Dobra, może tutaj tego sobie zblokujemy i rekrutsy, rekrutsy, bo tu widzę, że jest ciężko, tu widzę, że jest ciężko z tymi sparkimi, więc te sparki trzeba nokautować, widzowie. Dobra, rzucamy sobie jeszcze Mega Knightcika kolejnego, <laughs> rzucamy Baby Dragona następnego, co tu się dzieje? Tu jest, człowieku, moc, dobra. Tu jest dobra moc, wrzucamy jeszcze <laughs> Bowlera. Dobra, co to jest za tryb, halo, ja się pytam. Co to jest za tryb, wariacie? Co tu się odwala? Trzy muszkieterki, moi drodzy, tamten poison dobrze, dobrze wleciał. Ten poison tam dobrze wlatuje. Tutaj idealnie my cyklujemy, człowieku, to, co trzeba. Idealnie cyklujemy wszystko tak, jak powinno być. Tutaj sobie to jeszcze nokautujemy. Dobra, tutaj spróbujmy może rekrutsy i spróbujmy po tych rekrutsach, moi drodzy, tego wariata, ale widzę, że tu jest lekki przypał już powoli. Tu jest lekki przypał powolutku. Powolutku jest lekki przypał, nie strzelaj tylko Sparki nie tam, gdzie trzeba. Nie strzelaj Sparki, gdzie nie trzeba. Stop, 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 wszyscy stop, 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 przegram to. Przegrałem to, człowieku, na końcówce, przegrałem to na końcówce. Nie, dobra, nie przegrałem tego jeszcze na końcówce, bo jest przecież doliczony czas, jestem głupi. Dobra, tym Mega Knightem tam, człowieku, mu niszczę połowę rzeczy, nie? Tym Mega Knightem mu niszczę połowę rzeczy. Dobra, może się uda, może się uda jeszcze. Tu stawiam muszkieterki, wariacie. Muszkieterki go porobią. Ja muszę może z, nie wiem, jakimś poisonem czy czymś tam go niszczyć, czy ja już nie mam pojęcia, widzowie. Ja już nie mam pojęcia. Dobra, Baby Dragon. O, Royal Giant, Royal Giant przejdzie tam. Royal Giant przejdzie, patrz, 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 patrz. Patrz, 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 on tam przechodzi. Odrzucił go skubaniec, odrzucił go, widzowie, odrzucił go. Stop, nie strzelaj w nie, no czemu ty żeś strzelił w te, człowieku, wariatki? Dlaczego ty żeś strzelił w te wariatki? Kto ci pozwolił, mordo? Kto ci pozwolił w ogóle? Dobra, spróbujmy coś takiego, bo tu widzę, że jest znowu lekki przypał. Royal Recruitsy, co tu się odwala, człowieku? Nie, no ja nie przejdę tego. Ja nie mogę przejść, on jest jakiś zbyt OP. Witchka nam idzie, wariacie, i ona nie podołuje. Ona nie podołuje niestety. Dobra, tutaj nie, nie strzelaj, nie, nie skacz, co ty robisz, człowieku? Dobra, lipa, ale to co są za gierki? Co to są za gierki, widzowie? Co to jest w ogóle za tryb? Ja jeszcze nie grałem czegoś takiego. Dobra, lecimy z kolejnym meczykiem, bo szczerze mówiąc ciekawe mi się to grało. Co prawda dostaliśmy na łeb, ale Ja wierzę w mój deck, wierzę w mój deck stworzony przed chwilą, że on, widzowie, ma potencjał. On ma potencjał jak najbardziej. My sobie wszystko tutaj przecyklujemy. Dobra, wrzucamy od razu coś takiego, bo to będzie dobre. I tutaj, moi drodzy, tak. O kurde, o kurde, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, mordeczko? Co ja w ogóle zrobiłem? Dobra. Nieważne, bo my, moi drodzy, go nokautujemy, tak? On nawet o tym nie wie, ale on jest nokautowany. Royal Recruitsy wrzucamy z przodu i patrzcie, co się dzieje w tym momencie. Z drugiej strony, moi drodzy, leci tutaj potężny push, rzucamy sobie jeszcze trzy muszkieterki z boku. On przegrywa to, to jest free win, to jest free win. Patrzcie, co się dzieje. Ja już tam, człowieku, mu atakuję wieżę, no to jest free winek, to jest free winek. To jakiegoś bambiczka nam dobrało. Szczerze mówiąc, to nam dorzuciło takiego bambiczka. Takiego bambiczka nam tu, moi drodzy, wrzucili, że no wstyd, wstyd, że w ogóle my się mierzymy z kimkolwiek takim jak on. Bo to jest free, free meczyk, no to jest naprawdę free meczyk, moi drodzy. Zobaczcie, co ten Poison robi w ogóle z tymi muszkieterkami. One w ogóle nie wiedzą, jak się nazywają, one nie wiedzą, co się dzieje. Dwie wieże zniszczone, proszę państwa, co my robimy? Przecież to jest totalny pogrom. To jest totalny pogrom. Rzucamy sobie Mega Knightcika z tyłu. My nawet nie musimy jakoś mocno raszować do przodu, bo my mamy, widzowie, na wszystko czas. My sobie porozkładamy tutaj muszkieterki, Royal Recruitsy z tyłu, my czekamy, my na spokojnie <laughs> sobie czekamy. My to wszystko nokautujemy, <laughs> patrzcie, co będzie tam szło zaraz. Tam poleci taka armia, człowieku, tam poleci taka armia, patrz. Mega Knightcik tam, boom. Człowieku, to wrzucamy. Gościu, tu kolejne muszkieterki, wariacie. Muszkieterki, kolejnych rekrutów wrzucamy z przodu teraz. 14 rekrutów, wariacie, na mapie, nie? On nie wie, jak się nazywa. 14 rekrutów na mapie, Poisona mu jeszcze wrzucam, co on nie postawi, to tam będzie poisonowane. Baby Dragon, Baby Dragon jakbym na ewolucji zdążył wrzucić, o człowieku. Jakbym Baby Dragona na ewolucji zdążył rzucić, to to jest killer, to jest, no on przegrał, trzy gwiazdkuje chłopa, nie? Trzy gwiazdkuje chłopa moim deckiem, no i widzicie, to jest bardzo dobry deck, widzę, po prostu tamten ziomeczek był mądrzejszy ode mnie, ten nie był i przegrał, więc <laughs> moi drodzy, lecimy z trzecią, ostateczną giereczką, zobaczymy, czy faktycznie mój deck jest dobry, czy miałem farta teraz, ale no powiem <laughs> wam, że ciekawy, ciekawy jest ten tryb. Szkoda, że tu nie ma też jakichś nagród za ileś winów, że nie wiem, 12 winów się zrobi, to jest jakaś nagroda i tak dalej, tak jak na zwykłych challenge'ach. Nie ma tu niestety coś takiego, bo myślę, że też by to w miarę ciekawie wyglądało. O kurde, dobra, to może być nieciekawe. To może być nieciekawe, jak ja widzę, że on postawił eliksir golema. To to mi się niezbyt podoba. Dobra, jeszcze rekrutce jakbym wrzucił. Wrzucę te rekrutsy, wrzuciłem, dobra, klasa. Zobaczymy, ale w sumie my możemy, moi drodzy, go mocno znokautować, bo jak my dostaniemy cały ten eliksir od niego, to to może być dobre, to może być naprawdę bardzo dobre, szczerze mówiąc. Dobra, spróbujmy może tutaj jeszcze jakiegoś bowlera. Te bowlery myślę, że mogą robić robotę, tak szczerze. Te bowlery mogą naprawdę bardzo fajnie zdziałać. Tutaj gdzieś tego poisona wsadzimy, bardzo dobrze.
Pasuje nam, moi drodzy, dorzucić może. Dobra, spróbujmy od tyłu, spróbujmy od tyłu, niech się to tutaj wszystko wyniszczy. Bo też jak na moście się bawimy z nim, no to nie za dobry to jest pomysł, nie za dobry to jest pomysł, lepiej to przerzucić na naszą stronę, gdzie no, mamy tą przewagę, że, moi drodzy, wieżyczki, wieżyczki nam pomagają. Dobra, teraz myślę, że to w miarę ciekawie może wyglądać. Spróbujmy może tutaj takiego poisonika, tam może coś zacząć przechodzić, tam może coś zacząć przechodzić z tego, co widzę powolutku. Royal Recruitsy jeszcze, spróbujemy Royal Giantika, on może tam, moi drodzy, jakkolwiek przejść. Spróbujemy jeszcze przy okazji takiego poisonika mu tam wcisnąć, żeby chłop nawet nie wiedział, że tam akurat poison poleciał. Więc dobrze to wygląda. Royal Recruitsy znowu wrzucamy jeszcze muszkieterki. Bardzo dobrze i tu musimy poisonować, tu musimy poisonować, bo tutaj się już niebezpiecznie zaczyna robić. Mega Knightcik, moi drodzy, bardzo dobrze. <laughs> On mi atakuje wieżę Kinga, ty. Może to jakaś specjalna taktyka jest, może to jest jakaś specjalna taktyka, o której ja nie wiem. Tam fajny poison. Wydaje mi się, że ten poison może naprawdę kernąć. Ten poison może naprawdę bardzo fajnie kernąć, moi drodzy, tylko pasuje mi jeszcze dorzucić może jakiegoś Baby Dragona na ewolucji. Baby Dragon na ewolucji myślę, że może bardzo fajnie zdziałać. Baby Dragon na ewolucji może być naprawdę killerem. Jak on mnie znokautuje, moi drodzy, tutaj tymi jego rakietami, no to powiem wam, że nie za ciekawie. Nie za ciekawie to będzie, jak on mnie znokautuje tymi rakietami. Spróbuję może coś takiego z tej strony. Zobaczymy, czy to przejdzie, moi drodzy. Jakbyśmy rzucili tutaj jeszcze tego poisona. Nie mam jak przejść za bardzo, nie mam jak przejść delikatnie. To jest lekki problem, bo on mnie cały czas tymi rakietami bije. On mnie naprawdę, widzę, cały czas szponci tymi rakietami. Patrzcie, mam 9 muszkieterek już na mapie. Więc 9 muszkieterek już jako tako wygląda. Powoli zaczynamy przechodzić, więc być może jest szansa, że, moi drodzy, zdążymy mu tam coś znokautować. Ale no nie wiem, szczerze mówiąc, jak to będzie wyglądało. Troszeczkę problem widzę teraz akurat, skończył nam się eliksir tak jakby. Więc lipa, lipa, on cały czas ładuje, on cały czas ładuje te rakiety, mordo, ile? Ile tych rakiet jeszcze, ile tych rakiet? On mi zbije to. Zobaczycie, że on mi to zbije, on mi to zbije rakietami, nie? Ziomal mi to zbije rakietami, autentycznie mi ziomal zbije to rakietami. Chyba że jakimś cudem poisonem zdążę mu to zbić, ale szczerze mówiąc wątpię w to. Naprawdę wątpię w to, żebym ja mu to zdążył zbić, moi drodzy, poisonem. Spróbujmy sobie to cyclować w miarę szybko. Dobra, jest ok, tylko że on, moi drodzy. Nie, dobra, on przegra. On przegra, bo to cykluje poisonem. Ja to cykluję poisonem. Chyba to cykluję poisonem. Wydaje mi się, że ja to zdążę cyclować poisonem. Jemu są potrzebne jeszcze z dwie rakiety. A tam jest, moi drodzy, 200 damage'a. 200 damage'a do zrobienia. To jest do zrobienia. Patrzcie, jeszcze tutaj buścik mamy to. Dobra, jaki fart. Chłop by mnie prawie cyclował rakietą. Nie mam pytań, moi drodzy. Ale śmieszny strasznie tryb. Podoba mi się, szczerze mówiąc, że coś takiego dodali. Nie wiedziałem, że to będzie aż taki duży młyn, więc w sumie spoczko, moi drodzy. Mamy jeszcze tutaj jakąś skrzyneczkę. Niestety to nie jest eventowa, tylko ta zwykła, ale wydaje mi się, że te eventowe, oprócz tego, że inaczej wyglądają, to w ogóle nie są zmieniane. Tam dropy są takie, jak były, więc jedynie co to się zmienia wygląd. No tak czy siak, moi drodzy, fajnie, że coś takiego wprowadzili. Podoba mi się to. Jeszcze mamy tutaj Giant Chesta, z którego leci legenda, widzowie. Legenda z Giant Chesta rzadko, rzadko kiedy się trafia, więc w sumie spoczko. Mega Knight, którym graliśmy dzisiaj, więc fajnie. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że tak, łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!